Światło. Pokażcie się do kamery. Czy was tu widać? Widzisz kamerkę?
Cześć. A nie widać?
Zaczynamy wakacje. Ruszamy. Jest piąta cztery.
Nie widać?
Całą noc, całą noc padało, nie wiem. Całą noc padało. I...
Aha, ja, ja to zauważyłem.
Tak, jedziemy sabem. Eee, spakowaliśmy się.
A nie możesz pokazać na kierownicy?
Le...
Nie.
Nie, no tu jest, tu machamy do kamery. Byliśmy po, po bułki.
Tym rogolem mało nakruszą przy niej.
Trochę nakruszymy.
To znaczy, a ty masz planer, czy masz...
I rogaliki.
Mogę. Od akwarium.
I rogaliki.
Ry rybę byliśmy zawieźć do firmy.
<laughs> Rafał zdziwi się.
Piotrka.
Rafał się zdziwi, jak zobaczy rano rybę. W sumie Wojtek jest pierwszy.
Um, moja jebka.
My do domu? John w ogóle pamięta, żeby przyjść dzisiaj do roboty. <laughs>
Moja jebka.
Zobaczymy.
Moja jebka. My do domu.
Michał, ale skup się na jeździe, nie na okruszkach.
Moja jebka. Moja jebka. To jest moja jebka.
Słyszymy, to jest twoja rybka.
I zawieziemy ją.
Mm. Lubię zawieźliśmy.
A Zdzichu co zobaczy, jak moją jebę, to co jak zobaczy, to zobaczy, jak zobaczy wojownika, to co on zrobi?
Jakiś dzicho.
No Zdzichu, um, co mówiłeś?
No Rafał.
Wojtek!
Rafał albo Wojtek.
To jak, y, to minę zrobią i upadną na ziemię?
No, pewnie nie, a może.
A ten bez światła tej.
A ja to muszę, ja muszę do nich zadzwonić. Jak? A może ta jeba jakaś się wzięła? Ej, ja tutaj nie.
Tak, bez żadnego światła.
Ale mamy ten, zawsze jak wyjeżdżamy, mamy rowerzystę bez świateł.
No jakoś tak, to znaczy, że będą fajne wakacje.
No.
Ale ja też jak jadę na giełdę, to o tej porze dziś jest wyjątkowo.
Chciałem zabrać rowery.
Papa Tomku!
Rowery chcesz zabrać?
A, dobra.
Góry?
Kufer dopychaliśmy, żeby zamknąć.
Nieprzyzwyczajeni do kombi. Po kamperze.
Mamy sześć godzin czterdzieści cztery minuty, pięćset sześćdziesiąt cztery kilometry, jedenasta pięćdziesiąt dwa na miejscu.
Myślę, że będziemy później.
Wybraliśmy drogę przez Łódź i Kraków, nie, nie przez Wrocław.
Zobaczcie, jakie jagodowo-malinowe niebo.
Już tego dobra, gaszę tu światło.
Wow, jaka piękna. Na mnie nie widać.
A to tak będzie migać? Czy to będzie gaśnie?
Nie, to jest włączę.
Co mnie widać?
To takie jest rozpraszające, nie? Na jazdę taką.
Mhm.
A!
Drzwi.
Stanęliśmy na przerwę. W jednym miejscu staliśmy na autostradzie. Z pół godzinki się zdrzemnąłem, bo byłem taki nie za bardzo.
Ale jest ciepło.
I, i co? I tak się <laughs> zapakowaliśmy.
Chodź na Piotrek,
Ledwo, ledwo. Tu znalazłem taki plac zabaw. Jesteśmy, jesteśmy na wysokości... Jesteśmy na wysokości...
Częstochowy. Tylko omijamy. Częstochowę, Kraków, wszystko będziemy omijać.
Głupi płyn.
Gmina Lelów. No ale wiesz, no kleszcze ci nie wchodzą. Tu sobie zrobimy, zrobimy sobie śniadanko. Tak to wygląda. Tak, wtedy będziemy na miejscu. No. Dobra, jesteśmy po przerwie. Dobra, chodź tam.
Nie widzę. Bo blisko.
Dawaj sam! Dawaj sam!
Piotrek, jedzie coś tam?
Jedzie.
Jedzie.
Dobra, dobra, dobra.
Ja właśnie sam.
Jedzie coś jeszcze?
Nie. Nie, jest po prostu, po prostu.
Dobra, dwieście kilometrów do, do celu.
Tylko!
Do celu to śmigamy. Pojedli, popili. dziesiąta dwadzieścia dwa. Przewidywany czas dotarcia trzynasta czterdzieści jeden. trzy godziny szesnaście minut na, na dwieście kilometrów.
Czekam.
Jesteśmy w Krakowie.
A, dobra.
W Lewiatanie. Piotrek chciał, żeby nagrać ten moment. Piotruś, jest ten moment nagrany. Już jest dwunasta zero trzy.
Nie też to tak?
Eee, na hejnał z Wieży Mariackiej już nie zdążymy. To z Krakowa, dziewięćdziesiąt dwa kilometry.
Jedź się.
Eee, pokazuje dwie godziny, dwie minuty. Sytuacja wygląda, wygląda tak. Korek, jak nie wiem. No, sytuacja wygląda tak, dzieciaki już są trochę zmęczone. Przemek dostaje furii. Ale nic.
A mnie nie widać?
Chyba cię widać. Że jedziemy dalej. Pozdrawiamy panią Krysię z Zepa. Zostało nam dziewięć minut, sześć i pół kilometra.
To ile to jest?
To jest takie kawałek bajki.
Ale jaką?
Taką krótką.
Taką jak my przed chwilą?
No, coś takiego.
Właśnie?
Tak, takie to pół.
Dobra.
Już naprawdę bardzo bliziutko.
Dobra.
Teraz jest godzina czternasta dwadzieścia trzy.
Ja muszę się czegoś...
Mamy być o czternastej trzydzieści cztery. Dosłownie dziewięć minut pokazuje, także
A, a widzieliśmy bardzo Dużo piłek, fajnie.
Tak?
I jest bardzo pięknie, o! Tam są piłkę się pasą. A ja kupuję, no to
Wiecie, że tu szedł wyścig, bo są ślady.
No patrz, jakie góry.
No. To są góry Tatry. Tatry.
Pokażemy górę.
Ale taty jest największy w Polsce.
Najwyższe, tak, jesteśmy w najwyższych górach w Polsce.
Jesteśmy w najwyższym górach w Polsce.
Tak.
Się wspinamy na
Na czym?
Na
Ferrata?
Mama, a, a tu za
Ferrata to jest y, chyba ta góra, co Kamil był.
Ja bym chciałbym za...
Aha.
W Niemczech, nie?
A to nie, bo to jest Alpy, a to jest Piotruś Tatry. A to jest fałdowanie alpejskie, bo to są jedyne góry w Polsce, które są z fałdowania alpejskiego. E, czyli z takiego wysokiego e, falowania.
Nie wierzę. My wszystko zrobiliśmy w aucie.
To znaczy?
Jechaliśmy.
Z powrotem na Zakopiankę, bo tam zjeżdżaliśmy.
Wow, jakie piękne jezioro.
Niby piętnaście minut nadrobiliśmy.
Mama, jakie tam było piękne jezioro.
Naprawdę?
Tak.
Czekaj, bo nie wiem, czy ja dobrze pojechałem. Mam nadzieję, że tak. Nie, nie dobrze. Kurczę. Nie, bo tam miałem pojechać.
Czekaj, na nowo ciąć?
To też
Tak.
zaczyna pięknie
Minuta pięć.
Tata trochę źle zjechał. Bo to jest już tu.
Tak?
Tak. siedemset pięćdziesiąt metrów do celu.
Czyli coś czerwonego.
No. Zaraz zobaczysz.
Kropeczkę?
No.
Jest! Jest!
Jest?
Wiadomo.
Co jedziesz, Piotrek? Gdzie to jest? Czekaj, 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 czekaj.
Gościna marne. Pierogi. Zamknięte. Nie czysto?
No kurczę, zaczynam na razie tak.
Jakiś
Dobra, to byśmy byli. Tak to wygląda potem. Potem nagram.